5 niewinnych oczekiwań kobiet, które potajemnie odbierają mężczyznom wolność i niszczą wasz związek. Dzisiaj będzie o oczekiwaniach kobiet, które wzbudzają w mężczyźnie poczucie utraty wolności i zabieranie mu przestrzeni do decyzyjności. Jedziemy z tematem. Punkt pierwszy. Kontrola nad decyzjami. Słuchajcie, jednym z głównych powodów, dla których mężczyźni mogą czuć się pozbawieni wolności, jest nadmierna kontrola nad ich decyzjami. Kiedy kobieta stara się podejmować większość decyzji w relacji albo ma tendencję do narzucania swojego zdania i to bez uwzględnienia potrzeb partnera, mężczyzna może się czuć ograniczony. Mężczyźni naturalnie dążą do samodzielności i do tego, żeby podejmować własne decyzje, bo to jest silnie związane z ich poczuciem autonomii. Wyobraź sobie sytuację, w której kobieta decyduje za mężczyznę o takich sprawach jak wyjście na imprezę, jak to, co będą jedli na obiad, albo jaką decyzję podjąć w pracy. Może to wywołać w mężczyźnie poczucie, że jego zdanie nie ma znaczenia. No właśnie, to co możemy z tym zrobić? Jak temu zapobiec? Przede wszystkim zamiast narzucać swoje decyzje, warto wspólnie omawiać możliwości i dawać mężczyźnie przestrzeń do wyrażenia swojego zdania. Pytanie w stylu, co myślisz o czymś tam? Albo jakie rozwiązanie według ciebie byłoby najlepsze? Takie zdania pomagają budować partnerską relację opartą na wzajemnym szacunku, a szacunek dla mężczyzny, pamiętaj, jest jak powietrze, jak tlen. Po drugie, oczekiwanie stałej dostępności. Kolejnym czynnikiem, który może wpływać na poczucie utraty wolności, jest oczekiwanie, nasze kobiece oczekiwanie, że mężczyzna będzie stale dostępny i będzie spędzał czas tylko z nami. Relacja, w której my wymagamy ciągłej obecności i uwagi, może sprawiać, że mężczyzna zacznie się dosłownie dusić. Przykładowo, kobieta, która jest niezadowolona, że partner spędza czas z przyjaciółmi, z kumplami albo z rodziną, albo rozwija swoje pasje zamiast spędzać czas z nią, może wzbudzać w nim poczucie ograniczenia jego przestrzeni osobistej. Więc co możemy z tym zrobić? Moje drogie, budowanie zdrowych relacji w związku jest kluczowe. I takie zrozumienie, że i ty, i on potrzebujecie czasu dla siebie, na indywidualny rozwój, na bycie samemu ze sobą sprawia, że relacja staje się bardziej zbalansowana. Zachęcanie do pielęgnowania pasji i relacji z innymi ludźmi poza związkiem pokazuje mężczyźnie, że kobieta nie ogranicza jego wolności. I uwaga, uwaga, punkt trzeci. Zbyt wysokie wymagania emocjonalne.
No, niektóre kobiety oczekują, że mężczyzna spełni wszystkie ich potrzeby emocjonalne. A to jest dla mężczyzny przytłaczające. Kiedy mężczyzna czuje, że jest jedynym źródłem wsparcia emocjonalnego dla swojej partnerki, może to wywołać w nim poczucie presji i ograniczenia. Przykładowo kobieta może oczekiwać, że mężczyzna zawsze będzie gotowy do rozmowy na temat jej problemów, nastrojów, a nawet drobnych frustracji dnia codziennego. Jeśli te oczekiwania będą zbyt intensywne, zbyt częste, mężczyzna może zacząć czuć, że brakuje mu przestrzeni na jego własne emocje i na jego własne problemy. Co więc możemy z tym zrobić? Zdrowe związki to takie, które opierają się na wzajemnym wsparciu. Owszem, ale nie można zapominać o innych źródłach emocjonalnej pomocy, takich jak przyjaciele, rodzina czy terapeuci. Oni też tutaj mają swoje zadanie. Ważne jest więc, aby partnerzy dzielili się odpowiedzialnością za swoje samopoczucie i nie obciążali się wzajemnie nadmiernymi wymaganiami emocjonalnymi. Uwaga, uwaga, czwóreczka! Brak przestrzeni na rozwój osobisty. Mężczyźni, podobnie jak kobiety, potrzebują przestrzeni na rozwój osobisty i też na to, żeby realizowali swoje pasje. Natomiast kiedy my, kobiety, nie dajemy naszym partnerom możliwości rozwijania się, może to prowadzić u nich do frustracji i poczucia uwięzienia, wolny w niewoli. <laughs> Co więc możemy z tym zrobić? No wiesz, jeśli kobieta oczekuje, że mężczyzna będzie rezygnował ze swoich pasji na rzecz wspólnego czasu albo kobiecych planów, to stanowczo odbierze mu to poczucie niezależności i go wykastruje. Co możemy z tym zrobić? Ja proponuję zachęcać partnera do realizacji jego pasji i jego celów, bo partnerzy, którzy wspierają się nawzajem w swoich dążeniach, budują silniejsze i bardziej satysfakcjonujące relacje. I uwaga, piąta rzecz. Oczekiwanie natychmiastowej zmiany. Często w związkach pojawia się takie oczekiwanie, że wiecie, partner szybko zmieni swoje zachowanie albo że on może i musi szybko zmienić swoje nawyki. I kiedy kobieta naciska na zmiany bez dania mężczyźnie czasu na przemyślenie, adaptację, przygotowanie się na to, on to odczuwa jako presję i ograniczenie. Przykładowo kobieta może chcieć, aby mężczyzna natychmiast zmienił swoje nawyki związane z pracą, z czasem spędzanym w domu czy stylem życia. I teraz jeżeli mężczyzna czuje, że nie ma przestrzeni na powolną zmianę, może to wywołać u niego poczucie utraty kontroli. No więc co możemy zrobić? No, zmiany w związku powinny być stopniowe i oparte na wzajemnym zrozumieniu. Zamiast naciskać na szybką zmianę, lepiej porozmawiać o oczekiwaniach i dać partnerowi czas na adaptację.
I uwaga, moje drogie, jeżeli czujecie, że w waszych związkach albo w was samych nadszedł czas na zmianę, tak, nie tylko w relacji, ale tak jak mówię, przede wszystkim w waszym kobiecym rdzeniu, to mam dla was coś wyjątkowego. Na początek powiesz mi, czy czujesz, że codziennie pędzisz, że ciągle planujesz, że codziennie kontrolujesz, że to wszystko sprawia, że gubisz swoją kobiecość i wewnętrzny spokój? Bo jeśli tak masz, to mam dla ciebie coś, co z pewnością odmieni twoje życie. Serio. Wyobraź sobie, że zamiast ciągłego działania możesz odnaleźć radość w byciu tu i teraz. Że możesz cieszyć się każdą chwilą, możesz czerpać z życia pełnymi garściami. Mój e-book to kompleksowy przewodnik, który pokaże Ci, jak przejść z męskiej energii działania do żeńskiej energii bycia. Znajdziesz w nim sprawdzone metody i praktyczne wskazówki, które pomogą Ci wprowadzić harmonię i spokój do Twojego codziennego życia. Powiedz mi, czy nie chciałabyś w końcu odpuścić? Tak wiesz, żeby przestać kontrolować wszystko dookoła. Nie chciałabyś poczuć prawdziwej lekkości, prawdziwego bycia? Bo mój e-book poprowadzi Cię krok po kroku przez taki proces. Z jego pomocą nauczysz się, jak wprowadzać więcej radości, spokoju i kobiecej energii do swojego życia. A to przełoży się na lepsze samopoczucie, głębsze relacje i większą satysfakcję, nawet z życia codziennego. Dlatego nie czekaj dłużej. Proponuję, żebyś zainwestowała w siebie i w swoje wewnętrzne poczucie szczęścia. Mój e-book jest obecnie dostępny za 97 zł. Możesz kliknąć w link w komentarzu do tego filmu i w opisie do filmu i zacząć swoją podróż do życia pełnego harmonii i pełnego kobiecej energii już dzisiaj. I teraz, moje drogie, wiecie, niezależnie od tego, jak bardzo pracujemy nad związkiem, jeśli czujemy, że nadszedł czas na głębszą zmianę, to może być dobry moment, aby skupić się na sobie i zacząć żyć w zgodzie z własną energią. Dlatego też stworzyłam kurs Praktyka Żeńskości. To jest taki kurs, który pomoże Ci przejść od zapracowywania się do stanu wewnętrznego rozkwitu. Pomoże Ci nauczyć się, jak odpoczywać i odpuszczać. Ten kurs to będzie kompleksowy przewodnik. Krok po kroku nauczy Cię, jak korzystać z energii żeńskiej, aby odnaleźć spokój, radość i harmonię w codziennych wykonywanych czynnościach. Wyobraź sobie, że budzisz się rano bez stresu, że twój dzień jest pełen napięć, zadań na twojej liście do zrobienia i tak dalej. Wyobraź sobie, że budzisz się i robisz takie rzeczy, dzięki którym zamiast tych wszystkich szybkich, mocnych, takich chropowatych rzeczy, które czekają na już do zrobienia, napełniasz swój dzień spokojem. Czujesz się zharmonizowana. Czujesz wewnętrzne szczęście.
No właśnie, mój kurs to inwestycja właśnie w taki stan, w Twoje samopoczucie, w Twoją radość i w Twoją wewnętrzną moc. Możesz dołączyć do tego kursu Praktyka Żeńskości już dziś za 347 zł. Możesz kliknąć w link, który znajdziesz w komentarzu i w opisie do tego filmu i możesz zacząć swoją podróż do życia pełnego harmonii i wewnętrznego spokoju. I teraz, zanim przejdziemy dalej, przypomnij sobie, jak ważna jest równowaga w relacjach. Oczekiwania, które narzucają kontrolę, nie tylko odbierają wolność mężczyźnie, ale również mogą negatywnie wpływać na ciebie. Dlatego pamiętaj, że zdrowa relacja opiera się na wzajemnym zaufaniu, na równowadze między wolnością a zaangażowaniem. Jeśli potrafisz znaleźć złoty środek między swoimi potrzebami a potrzebami i autonomią twojego partnera, zbudujesz silniejszy i bardziej satysfakcjonujący związek. Tyle na dzisiaj, moje kochane. Trzymajcie się ciepło. Cześć!